Hej, cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na film, w którym będę mierzyć moje ostatnie zamówienie z Zary. I to jest zamówienie czterech rzeczy. Zamówiłam dwa body z długim rękawem, jeden long sleeve i jeden t-shirt, czyli takie podstawowe basiki, ale właśnie takich rzeczy ostatnio brakuje mi w szafie. Dlatego poszukując czegoś fajnego, jakościowego, zrobiłam właśnie zamówienie na stronie Zary i jeśli interesuje Was taki temat, to zapraszam do oglądania. Pierwsze body, które zamówiłam, to jest takie białe body z długim rękawem i to wydaje mi się, że jest po prostu wersja tego body, które ja mam na sobie, ale z długim rękawem. To jest body, które kosztowało siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Ja je mam w rozmiarze S. Tak. I ono, jeśli chodzi o skład, to jest sztuczny skład. Dokładnie dziewięćdziesiąt cztery procent poliamidu i sześć procent elastanu. I ja świadomie wybrałam właśnie to body, bo to, które ja mam teraz na sobie, mam już w szafie ponad rok i jestem z niego bardzo zadowolona. Ten materiał, chociaż jest sztuczny, to jest bardzo dobrej jakości, jest bardzo wytrzymały. Podoba mi się to, że ten materiał też jest elastyczny, że ten biały kolor jest rzeczywiście biały. Jestem z tego bardzo zadowolona, że to fajnie tak przylega do ciała, nie mechaci się, bardzo dobrze się trzyma, dobrze się pierze. Także mam nadzieję, że to białe body będzie tak samo dobrze wyglądać na mnie, jak to, które już mam na sobie. Powiem szczerze, że siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt jak za taką podstawową bluzkę to jest dosyć sporo. I z tego co kojarzę, to to bez rękawów kosztowało dokładnie tyle samo, więc dziwne, <laughs> ale okej. Okay. Natomiast jeśli to ma być rzecz, którą, w której będę chodzić non-stop, a z tym body tak jest, to jak najbardziej jestem w stanie tyle zapłacić. Także przechodzę do mierzenia. I tak prezentuje się to body na mnie i to, co jeszcze Wam chciałam powiedzieć, jeśli o tym nie wiecie, to to body, yy, zarówno to bez rękawów, jak i to, które mam teraz na sobie, ma taki podwójny pasek materiału yy, na biuście, yy, który pewnie ma sprawiać to, że jeśli macie mniejszy biust, to możecie nosić to body bez biustonosza, natomiast no ja raczej bym nie wyszła bez biustonosza, jeśli chodzi o takie body, bo wydaje mi się, że mimo wszystko ten materiał jest dosyć cienki. No i to jest też biały kolor, więc Tu tak jestem raczej sceptyczna. No i to body wygląda dokładnie tak, jak je sobie wyobrażałam. To jest idealny taki podstawowy element, którego właśnie brakowało mi w szafie. Jedyne co, to ten skład. dziewięćdziesiąt cztery procent poliamidu to jest bardzo sztuczny skład. Zamówiłam też takie body. Ono, jak widać, nie jest już aż tak białe, to jest bardziej taki kolor kości słoniowej, ecru. I jeśli chodzi o skład, to tutaj mamy czterdzieści osiem procent bawełny, czterdzieści osiem procent wiskozy i cztery procent elastanu. To body kosztowało sześćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt, więc trochę mniej, a ma bardziej naturalny skład. Natomiast już widzę, że to body ma bardzo cieniutki materiał. Więc i ja też zamówiłam w rozmiarze S. Także przechodzę do mierzenia i zobaczymy, jak to body będzie prezentować się na ciele. I tak prezentuje się to drugie body. I to, co mogę na pewno powiedzieć, to ten materiał zdecydowanie jest dużo cieńszy. Może to będzie też widać na kamerze, że trochę prześwituje mi stanik, a raczej krawędzie miseczek. Tutaj zdecydowanie lepiej by się sprawdził taki stanik jakiś laserowo cięty. Natomiast biorąc pod uwagę cenę sześćdziesiąt pięć złotych i super naturalny skład, no bo czterdzieści osiem procent bawełny i czterdzieści osiem procent wiskozy, to jest bardzo fajny skład. To myślę, że to body też sobie zostawię w szafie, bo takich podstawowych, jasnych, basicowych topów nigdy za wiele. Ciekawa jestem, jak się będzie prało to body, ale rzeczywiście materiał jest bardzo przyjemny, bardzo mięciutki, więc tutaj macie dwie opcje. Tamto body miało taki chłodny, biały kolor, kosztowało osiemdziesiąt złotych, ale było z sztucznego materiału. Natomiast mi się bardzo podoba właśnie, jak ten elastan dopasowuje się do ciała, jest taki fajny, rozciągliwy. I mi się tamto body pierwsze, mimo tego sztucznego składu, bardzo podoba i je sobie zostawię w szafie. To to również mogę Wam polecić, zwłaszcza że ono kosztuje sześćdziesiąt pięć złotych, ma super naturalny skład. No ale tutaj weźcie pod uwagę, że to jest taki kremowy kolor i gdyby był biały, to bym zamówiła biały, więc z tego, co kojarzę na stronie, to był najjaśniejszy kolor. Także obie propozycje moim zdaniem są bardzo fajne i warte uwagi. I następną bluzką, już tym razem nie body, to jest również właśnie taka kremowa bluzka.
Ona kosztowała również siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, ja ją mam w rozmiarze S i ona ma tutaj taki wycięty, asymetryczny dekolt, co mi się bardzo spodobało. Tutaj mamy sześćdziesiąt dziewięć procent poliestru, dwadzieścia osiem procent wiskozy i trzy procent elastanu. To jest jeszcze bardziej taki właśnie kremowy, żółty odcień niż to body, które mam na sobie. Także przechodzę do mierzenia. I tak prezentuje się już ta bluzka na mnie. Ja ją zamówiłam z tego powodu, że mam takie lniane, jasne spodnie i stwierdziłam, że body raczej będą przez nie prześwitywały, przez te spodnie. Dlatego przydałaby mi się jeszcze taka bluzka właśnie, która już nie jest body, tylko się kończy tak normalnej długości. Ona jest takiej, powiedziałabym, idealnej długości, że nie wkładamy za dużo tego materiału w spodnie, ale coś tam wkładamy, więc nie ma tak, że podnosząc rękę wszystko nam gdzieś tutaj wyłazi. I ona ma tutaj taki właśnie asymetryczny dekolt, natomiast widzę, że przez ten dekolt niestety wystaje mi ramionczko. Każdym razem jak je próbuję jakoś tutaj ułożyć, tak wychodzi. Więc tutaj albo musiałabym odpiąć to ramionczko, albo po prostu założyć taki biustonosz bez ramionczek. Natomiast ja nie przepadam za takimi biustonoszami, bo one mi zazwyczaj spadają. Bardziej ją sobie wyobrażałam, że ona będzie jakoś tak wyglądać, a jednak tutaj to wycięcie jest no trochę tak za głęboko i nachodzi właśnie na ramionczko od stanika. Natomiast ogólnie powiem Wam, że bluzka jest całkiem fajnie wykonana. Ten materiał rzeczywiście jest miękki w dotyku, jest dużo grubszy niż to poprzednie body. I wydaje mi się, że to jest raczej taka bluzka jesienno-zimowa, bo już coś czuję, że jak się zaczną takie temperatury piętnaście plus, to może być w niej trochę za gorąco, więc ja ją raczej odeślę. Myślę, że taki dekolt jest naprawdę ciekawym urozmaiceniem. Może w czarnym kolorze nie byłoby to aż tak widoczne, właśnie jakby tutaj ramionczko czarnego stanika wychodziło z boku. Natomiast no to za bardzo mi przeszkadza, wiem, że to by mnie denerwowało, więc no to nie jest bluzka dla mnie. I ostatnią rzeczą, którą zamówiłam, jest taki zwykły t-shirt z krótkim rękawkiem, prążkowany w rozmiarze S. On kosztował trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt, pięćdziesiąt osiem procent bawełny, trzydzieści siedem procent poliestru i pięć procent elastanu. Nie mam czegoś takiego w szafie, Szczerze mówiąc, nigdy wcześniej nie zwracałam uwagi na takie właśnie podstawowe t-shirty. Zawsze kupowałam albo takie duże, oversize'owe koszulki, albo krótkie, ale szerokie, które potem praktycznie do niczego mi nie pasowały, więc stwierdziłam, że czas zamówić właśnie coś takiego podstawowego, obcisłego i zobaczymy, jak taki t-shirt się na mnie prezentuje. I tak ten t-shirt wygląda na mnie, czyli tak jak mówiłam, krótkie, obcisłe rękawki, tutaj zabudowany dekolt, taki zakrywający obojczyki. Jest taka podstawa podstaw, ale tak jak mówiłam, ja czegoś takiego nie mam w swojej szafie i wydaje mi się, że nigdy nie miałam takiego właśnie dopasowanego t-shirtu. Więc na pewno go sobie zostawię dla testów, żeby zobaczyć, czy chodzę w czymś takim, czy się w tym dobrze czuję, bo jak na razie to mam właśnie takie wrażenie, że kurczę, te rękawki mogłyby być dłuższe. Ją sobie na pewno zostawię, więc tak jak mówiłam, tą poprzednią bluzkę z asymetrycznym dekoltem raczej będę odsyłać, natomiast resztę, czyli dwa body z długim rękawem i ten t-shirt sobie zostawiam. I myślę, że to będzie idealna baza, jeśli chodzi o wiosenne stylizacje, także e, to będzie na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Nie było tego dużo, bo głównie te rzeczy zamawiałam tak dla siebie, e, nie stricte pod film, e, żeby sobie sprawdzić, jak te basiki wyglądają. Myślę, że ceny, jeśli chodzi o te rzeczy, były całkiem w porządku. E, zwłaszcza no, ten t-shirt za czterdzieści złotych i tamto body za sześćdziesiąt pięć, no to jak na dobry skład to jest spoko cena, e, bo często takie koszulki za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt, e, pomimo tego, że są tanie, są kiepskiej jakości i po kilku praniach gdzieś te szwy się przesuwają. E, nie wiem, jak będzie z tymi rzeczami, mam nadzieję, że za jakieś kilka miesięcy będę mogła wrócić do Was z podsumowaniem jakości tych ubrań. Dajcie znać w komentarzach, czy Wy kupujecie właśnie takie podstawowe, basicowe rzeczy w Zarze i jak Wam się sprawdzają, bo bardzo chętnie sobie o tym poczytam. To by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy film. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję lub jakiś komentarz pod tym filmem i do zobaczenia w moich następnych filmach. Pa, pa!